And winner Rapid European Championship 22 is Piotr Paluch, Polska, Polonia.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Polska! Polska! Polska!
All the champions, tutti champions for photo.
225 lat po historycznym utworzeniu Legionów Polskich we Włoszech, właśnie na tej lombardzkiej ziemi, dzisiaj ponownie mamy wielki powód do radości i stało się coś, co się zapisze w historii, szczególnie polskich warcabów. Piotr Paluch zwycięża w Mistrzostwach Europy Rapid Weteranów. Wielkie gratulacje, Piotrze. Powiedz mi dwa słowa, jak wytrzymałeś fizycznie, psychicznie cały turniej, no bo być liderem od początku prawie że do końca, to jest wielka odpowiedzialność, tobie się udało. Wielkie gratulacje. No i teraz te dwa krążki za kategorię powyżej 60 lat, powyżej i no i w turnieju głównym wiszą na twojej szyi.
No piękny był turniej, bardzo mi się podobał. Dziękuję zawodnikom, moim konkurentom, którzy ze mną walczyli, bo jest naprawdę, była ciężka walka. No miałem dzisiaj chyba dobry dzień, także myślę, że troszeczkę nawet może i szczęścia, jak to zawsze <laughs> bywa przy wygranych. Także myślę, że zadowolony jestem z wyniku bardzo.
Tym bardziej po tym turnieju na długi czas, gdzie zdarzyło się no, wpadka, przegrana partia, tym razem bez porażki, zdecydowana wygrana, 14 punktów, potem dopiero jedna osoba 13, potem 12, no grałeś świetnie, bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie. Czy to jeszcze bardziej rozpali twoje ambicje na to, żeby i krajowe, i europejskie podwórko dalej podbijać?
No bawię się cały czas tym, także myślę, że <laughs> będę grał dalej dobrze, jakoś to starał się. No dzisiaj dobrze wyszło, bo 7 mistrzów federacji Po drodze spotkałem w tym turnieju, także wynik myślę, że jest bardzo fajny.
Świetny, jeszcze raz ogromne gratulacje, a teraz no, włoska fiesta, życzę miłego celebrowania i spokojnego powrotu do Polski.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.